Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kuchence Bulerian, która jest świetnym rozwiązaniem do ogrzewania domu. Kuchenka Bulerian to rodzaj pieca, który został wynaleziony w Kanadzie. Jest to piec z komorą spalania i płaszczem wodnym, który służy do ogrzewania wody i pomieszczeń. W przeciwieństwie do tradycyjnych pieców, kuchenka Bulerian ma specjalny system wentylacji, który pozwala na równomierne rozprowadzanie ciepła po całym domu. Kuchenka Bulerian ma wiele zalet, w tym wysoka wydajność. Kuchenka Bulerian jest bardzo wydajna i może ogrzać duży obszar. Niskie koszty eksploatacji. Kuchenka Bulerian jest stosunkowo tania w eksploatacji, ponieważ zużywa mniej paliwa niż tradycyjne piece. Łatwość obsługi. Kuchenka Bulerian jest łatwa w obsłudze i nie wymaga specjalnych umiejętności. Estetyka. Kuchenka Bulerian może być ozdobą każdego wnętrza. Jednakże kuchenka Bulerian ma również pewne wady. Wysoka cena. Kuchenka Bulerian jest droższa niż tradycyjne piece. Ryzyko pożaru. Kuchenka Bulerian może być niebezpieczna, jeśli nie jest prawidłowo zainstalowana i obsługiwana. Konieczność regularnego czyszczenia. Kuchenka Bulerian wymaga regularnego czyszczenia, aby zapewnić prawidłowe działanie. Kuchenka Bulerian składa się z kilku głównych elementów. Komora spalania. Komora spalania jest miejscem, w którym pali się drewno. Płaszcz wodny. Płaszcz wodny otacza komorę spalania i służy do ogrzewania wody. System wentylacji. System wentylacji pozwala na równomierne rozprowadzanie ciepła po całym domu. Drzwiczki. Drzwiczki służą do ładowania drewna do komory spalania. Rura wydechowa. Rura wydechowa odprowadza spaliny z komory spalania. Kuchenka Bulerian to świetne rozwiązanie do ogrzewania domu, ale należy pamiętać o jej wadach. Przed zakupem kuchenki Bulerian należy dokładnie przemyśleć wszystkie za i przeciw. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kuchenkach bulionowych, które są świetnym rozwiązaniem do ogrzewania domu. Zaczynając od komina, który jest kluczowym elementem każdej kuchenki bulionowej. Komin powinien być wykonany z materiałów odpornych na wysokie temperatury, takich jak cegła lub stal. Ważne jest, aby komin był odpowiednio wysoki, aby zapewnić dobry ciąg i skuteczne odprowadzanie spalin. Miejsce instalacji kuchenki bulionowej jest równie ważne. Powinna być umieszczona w dobrze wentylowanym pomieszczeniu, najlepiej w piwnicy lub garażu. Należy pamiętać, aby zapewnić odpowiednią odległość od materiałów łatwopalnych. Teraz przejdźmy do cech paleniska. Palenisko kuchenki bulionowej powinno być wykonane z żeliwa lub stali, aby wytrzymać wysokie temperatury. Ważne jest, aby palenisko miało odpowiednią wielkość, aby zapewnić wystarczającą ilość ciepła. Pamiętajcie, że kuchenka bulionowa to świetne rozwiązanie do ogrzewania domu, ale ważne jest, aby przestrzegać zasad bezpieczeństwa i prawidłowo ją zainstalować.